Jeżeli chcecie kupić tanie coinsy, to zapraszam Was do Game Gold Trader, link w opisie, polecam.
Siemanko, z tej strony Przemas, witam was w kolejnym odcinku z FIFA 15 Ultimate Team, tym razem Squad Builder. Także co, no zaczynamy, formacja 4-3-3, czwarta z SPO. Zaczynając od bramki, jest to Hugo Lloris, kupiony za 24,5 tysiąca. No gość po prostu wymiata na tej bramce. Jak widzicie, tutaj asystę ma, nie wiem jakim cudem. Ale naprawdę wyśmienicie broni i słabsza noga, jedna gwiazdka, no to trochę tragedia. Ale interwencje niektóre naprawdę ma wyśmienite. 86 parad, 81 łapania, 88 refleksu, to mówi samo za siebie. Dalej, lewa obrona, jest to Marcelo. No, tego zawodnika chyba nie trzeba przedstawiać, kupiony za 30 tysięcy 250 monet. Słabsza noga 3 gwiazdki, sztuczki 3 gwiazdki. Tak jak mówię, no chyba nie trzeba go przedstawiać, każdy go zna. No jest jednym z najlepszych lewych obrońców na świecie. Środkowy obrońca Varane. No i pewnie znowu będzie dlaczego nie Pepe, bo dla mnie po prostu Rafael Varane jest lepszy. Lepsze tempo. No i po prostu jakoś tak bardziej go lubię. No młody zawodnik, bardzo go lubię i dlatego jest w składzie. Dalej kolejny środkowy obrońca jest to Mangala. Kupiony za 1700 monet, no to jest naprawdę taniocha, bo jest naprawdę świetny. No 85 fizyki, 79 obrony, 76 tempa, słabsza noga 4 gwiazdki, to też jest ważne, jakby miał wykopać piłę na obronie. Lewonożny zawodnik. Także co no dalej, prawa obrona. No tutaj Debuchy, no to może być najsłabszy punkt drużyny, tak myślałem, ale no zagrał wyśmienicie, już 5 meczy nim zagrałem. Myślałem, że będzie to tragedia, a zostałem naprawdę mile, mile zaskoczony, bo dobrze gra mi się nim na tej prawej obronie. Tutaj środkowy pomocnik Luka Modric, no tego zawodnika chyba też nie trzeba przedstawiać. No gość jest wyśmienity, 50 tysięcy za niego dałem. Słabsza noga 4 gwiazdki, sztuczki 4 gwiazdki, dribbling i podania u niego są wyśmienite. Dalej SPO James Rodriguez. No co to nie mogę powiedzieć. Sztuczki 4 gwiazdki, słabsza noga 3, 5 meczy rozegrał, 2 asysty, 80 tempa, 80 strzałów, 85 driblingu. Podania też ma całkiem, całkiem spoko. Także co, no lecimy dalej. Środkowa pomoc. Fernandinho, no już mówiłem wielokrotnie, że dla mnie to jest tak jakby odkrycie w 15, bo dla mnie naprawdę jest mega. Zawsze praktycznie jak robię BPL bądź jakąś hybrydkę, on zawsze jest w moim składzie. No, patrząc na te statystyki, 78 tempa, 74 strzału, wszystko ma powyżej 70.
No naprawdę gość jest mega. Lewe skrzydło, Antoine Griezmann. Mógłby tu być Hesse, ale po prostu Griezmann jest dla mnie lepszy. No, miałem do wyboru dużo zawodników na lewe skrzydło. Niestety na Neymara nie było mnie stać, bądź na Ronaldo. Dlatego jest tutaj Griezmann. Kupiony za grosze. Co to o nim mogę powiedzieć? No też sztuczki, 4 gwiazdki, słabsza noga. 3 gwiazdki, tempo ma naprawdę wyśmienite. Strzały też petardę umie zasadzić. Dalej napastnik Karim Benzema. Jak na razie to jest dla mnie najlepszy napastnik w tej FIFA, jakim grałem. A grałem też czy Aguero, czy tam Cavani i tam inni zawodnicy, ale dla mnie po prostu Benzema jest jak na razie najlepszy. Nie grałem jeszcze Messim czy Ibrahimoviciem, ale Lewandowskim na przykład grałem, to no Benzema bije na głowę ich. Tempo, dribbling po 84, tempo i strzały po 84, 82 driblingu, 5 meczy rozegranych, 5 bramek i asysta. No naprawdę gość jest mega, słabsza noga, 4 gwiazdki, sztuczki 4 gwiazdki. No naprawdę wam go polecam. No i prawe skrzydełko, Alexis Sanchez. Prawie 50 tysięcy za niego dałem. 11 meczy, 5 bramek, 2 asysty. No gość po prostu co gra na tym prawym skrzydle, to jest chyba najlepszy prawy skrzydłowy w lidze angielskiej. 88 tempa, 82 strzału, 87 driblingu. No gość naprawdę wymiata, bardzo lubię tego zawodnika. No i dlatego co? No tak to tutaj wygląda ten składzik. Tak to się prezentuje. Także co, to na tyle w tym odcinku. Jeśli się podobało, łapeczka w górę. Na razie.